Zatkało kakao piszą mi tutaj na czacie. <laughs>
Że mnie zatkało?
No tak piszą, tak piszą.
No, nie, nie.
Słuchaj.
Irek, nie bronisz Karoliny? Ja zawsze bronię Karolinę, bo mam komentarz taki i zawsze będę bronił Karolinę, nieważne co się stanie, nie?
I tak, i słuchajcie, i to jest prawda. Ja bym wam chciał powiedzieć, dlaczego to jest prawda i dlaczego Irek jest mądry.
No.
Irek jest mądry, bo mądrej głowy włos się nie trzyma, a Irek jest łysy. Także to znaczy, że z Irka po prostu jest tak mądry, że aż wyłysiał z mądrości.
Na mądrej głowie włosy nie rosną, nie?
Tak, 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 tak.
Nie.
Ja wam powiem, że ja chyba zacznę po prostu cytować Irka. To znaczy, wiecie, co będę mówił?
Co?
Karolina jest dla mnie jak siostra. <laughs>
No ale tu się śmiejesz już z tego. No to jest Grzesiek, jest, no jest kimś bardzo ważnym w moim życiu i tyle, nie?
Nie no, ja się dziś...
No.
Karolinka jest dla mnie jak siostra.
Tak komentarze masz, czy co?
Nie, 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 ja tak po prostu mówię, że ja tak zacznę <laughs> mówić. Tak mówię w internecie. Nie, no słuchajcie, nie, znaczy teraz tak między Bogiem a prawdą, no powiem wam jeszcze raz i już ostatni raz i chciałbym zamknąć ten temat oficjalnie.
No właśnie, ja też nie chcę na ten temat rozmawiać na live i tyle.
Odwaliła. Tak, odwaliła, jest jej głupio, mam nadzieję, że zrozumie. A zrobiła, no niestety to poszarga opinię jej siostrze i mi, też nam się dostaje rykoszetem. Natomiast tak jak wam mówiłem, no mi na niej zależy i ja tam i tak stoję po jej stronie. No zrobiła chujowo
No ja też. Ja to powiedziałem, że nieważne co by się działo, Karolina, i tak zawsze będę po twojej stronie i tak nie. To wiesz.
i tyle. I tyle. I to pokazuje, że jakkolwiek nazwać naszą relację, tak jestem dla niej prawdziwym przyjacielem i tyle.
Bo ty może wiesz o tym dobrze, może ci Karolina mówiła, może co. Ja za nią wskoczę w ogień, kurwa, nie? Wiesz o tym.
Ale ty tak mi kutas swędzi, stary, chyba do Andzi muszę napisać.
Dzięki, dzięki, Karolina.
<laughs> To były słynne słowa. <laughs> Dobra, koniec tego, koniec <laughs> już tych kurwa żartów. Ale statement poleciał mocno. No, masakra. Masakra. Opowiadaj, Iruś, jak ci minął dzień.
Czy ja się kiedyś
Rekwizytami, bo magia jest we mnie.
Szybko. Iruś, może do mnie do nowego domku przyjedziesz, bo teraz będę wynajmował dom, wiesz? Znaczy dom, mieszkanie. Poczekaj, wrócę, tylko sobie wezmę catering, bo jestem strasznie głodny. Daj mi chwilę.
Co sądzę o tym, co zrobił Alan dzisiaj? Alan zachował się w chuj nieładnie. Bo tak nie powinien się zachować Alan, kurwa. Oczywiście, ja też kibicuję Grzesiowi i Karolinie. Hejka, hejka. Odwalicie od Karoliny? Dokładnie.
Dobra, widzowie, jestem, musiałem sobie wziąć catering, bo powiem wam, że aż zgłodniałem z tego wszystkiego. No, dobra, jestem. Ale wiecie co, powiem wam, że trochę zachowania, trochę na samym... Już zejdźmy z tematu Karoliny, nie? Bo tam każdy wie, że jak ona się...
No to właśnie mówię, że to wiesz, Grzesiek, niepotrzebne są takie live'y, żeby to non stop jeden i ten drugi temat wałkować czy coś.
Ale nieważne. Ale nie o to chodzi, ja chcę teraz powiedzieć coś innego. Chcę powiedzieć teraz już, odbiegając od samej sytuacji z Karoliną, bo Karolina wie, że chujowo zrobiła i tak dalej, i tak dalej. No nieważne. Ale chciałbym wam powiedzieć, skwitować zachowanie Alana. Bo ogólnie on właśnie w tym momencie pokazał, że jakakolwiek inna dziewczyna by do niego napisała coś takiego, to by to wszystko wywalił do internetu. To była gdzieś tam prywatna konwersacja i teraz z drugiej strony Alan, gdyby chciał się zachować w porządku, to by mi to pokazał, tylko mi. I uważam ogólnie, że no to było bez sensu z jego strony i to też powinno dać do dziewczynom do myślenia, że trzeba uważać, bo się lubi chwalić w internecie.
Paulinkę dodajcie. No możemy dodać Paulinkę, no wiesz. Alan mnie nieraz też obraził, kurwa.
Znaczy wiesz,
2 czy 3 dni temu jakoś weszłem na live'a, też mnie obraził, zjechał mnie, kurwa, od najgorszego do tego, kurwa.
ja do niego personalnie nic nie mam, bo on nie zaszedł jakoś za skórę. Kiedyś tam mieliśmy jakiś dym między sobą. Ja tam do niego nic personalnie nie mam.
No ja też nie mam do niego nic, no ale to wiesz,
Natomiast
Było x czas temu też coś tam z Karoliną się połączył, zaczął wyzywać Karolinę, ja zacząłem stanąć w obronie Karoliny, wyzwał mnie i później co się łączył z Matim, to też mnie wyzywał, o kurwa stary dziad, to tego kurwa też mnie zaczął wyzywać, nie? No. No.
Ale on pierwszej młodości też już nie jest. <laughs>
No wiesz, no ale ja tam nie chcę się udzielać na te tematy. Ale wiesz, że Karolina i tak wie o tym, że i tak zawsze, kurwa, nieważne co by się działo, i tak zawsze będę po Karolinie stronie, nie?
No, w każdym razie powiem ci hita, to...
Nieważne, nieważne, Grzesiu, co by się działo, nieważne.
Dobra. Dobra. Sprzedam ci hita, to sam nie uwierzysz.
Tu mi piszą, że kłamie, byle jej bronić Karoliny. Ja nigdy nie kłamę, kurwa, żeby bronić Karoliny, kurwa, bo ja zawsze będę bronił Karoliny.
Dobra, Irek. Dobra.
No.
Irek, słuchaj tego. Bo nie uwierzysz. Nie uwierzysz, jak ci to powiem.
No.
Poczekaj. Dodajmy Paulinkę. Dodaj Paulinkę.
No, piszą mi, żeby dodać Paulinkę.
Dodaj, bo ja jej nie mogę znaleźć. Dodałeś?
Prośby wyłączone ma, niech jej ktoś napisze, żeby włączyła zaproszenia czy coś.
A, bo ona ma bitwę.
A, z Matim robi.
Słuchaj tego.
Ona ma bitwę z Alanem, tu mi piszą, i z Matim. No, mów.
Zgadnij, z kim dzisiaj rozmawiałem.
No nie wiem z kim, skąd ja mam wiedzieć.
No obstawiaj.
Kim?
Obstawiaj.
Dziewczyna, chłopak czy kto?
Facet.
A no to widziałem w live'a, że piszą mi, że ze Skolimem, tak? Czy co?
Tak.
O to ci chodzi.
O, patrz, kto tutaj do nas przychodzi.
Karolina odpaliła live'a, widzę.
No halo.
Halo.
Opowiadam właśnie Irkowi, jak mnie dzisiaj ładnie załatwiłaś i z kim dzisiaj rozmawiałem.
A jak się połączyłem...
Ale wiesz, że mnie zaprosiliście w tym samym czasie.
No to było w tym samym czasie, że się połączyli, no. Bo ja byłem na tym live'ie, Karolina.
Ja przyjęłam po prostu i uciekłam.
Ona już co zrobiła? Słuchaj tego. Wiedziała, że tam z Kolimem nie mam najlepszych relacji po tym, co on powiedział, nie?
Znaczy, mi się wydaje, że powinniście mieć fajne relacje. Ja bardzo się cieszę, że ze sobą dogadaliście.
No nie no, zajebiście jakoś. Poczekaj. Umówmy się na jedną rzecz. No, po tym wszystkim, co on do mnie powiedział, no to analogicznie normalne jest to, że mi z nim nie było po drodze. Natomiast spotkał się ze mną, znaczy na live'ie, wyjaśnił, powiedzmy, że przeprosił i temat zamknięty, no i wiesz, nie mam już urazu do gościa. Był pijany i tyle. Bo nawet mało tego. Nawet mało tego.
Nie wiem.
Mam coś na nosie? Nie. Nawet mało tego, zaprosił mnie na koncert. Swój. Razem z Karolinką.
Ale ja bym poszła.
Słucham?
A pójdziesz ze mną.
Na koncert? No to nie.
Kurde, Grzesiek, przepraszam cię.
A fajnie by było, jakbyśmy tu teraz się postarała i może coś wymyśliła fajnego. To tylko tyle ci powiem.
Grzesiu, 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 porozmawiajcie na priv, kurwa. Nie tu na TikToku. Karolina, proszę cię.
Ale to ja powiedziałem. Tyle.
To?
Tutaj nie ma co rozmawiać, bo temat jest wyjaśniony. Ona mi, słuchajcie, ona mi o tym mówiła od razu, jak żeśmy się pogodzili. No wiadomo, jestem zły, bo to wyszło. Jestem zły, no bo to wiecie, no to szarga opinię, zarówno jej, mi, jej siostrze, jeszcze innym ludziom dookoła, powiedzmy, że się tak wyrażę, z naszego uniwersum. Tak? Natomiast ja też o tym wiedziałem.
Natomiast Karolinka pamięta, że ja i tak zawsze, wiesz, że po twojej stronie, wiesz o tym.
Wiem, Irku.
No.
Ale ja to jestem załamana tym wszystkim.
Nieważne, co by się działo. I jak będę w Polsce, to i tak jedziemy. Jak Grzesiu nie pojedzie, to se we dwójkę pojedziemy na koncert Skolima, tak?
Nieprawda, to nie, wcale to nie wyglądało tak.
Nieprawda.
Dobra, nie chcę mi się wałkować już tego tematu. Nie, serio. Ten temat to... Słuchaj, my sobie jeszcze, Karolina, my sobie jeszcze na ten temat porozmawiamy, jak my się spotkamy i będziemy musieli też dojść do pewnych rzeczy i nie chcę mi się teraz to poruszać na live. Bardzo dobrze, że jest ci głupio, bo może się w końcu nauczysz, kurwa, na swoich błędach. Bardzo dobrze, że jest ci głupio, ale już temat zamykamy i urywamy, okej? Halo.
No dobrze.
No, także tak. Irek. O, dostałem serce. Dziękuję wam ślicznie.
Będzie dobrze, kurwa.
Jestem zły, słuchajcie, bo o 21. O 21 byłem na siłowni, specjalnie spompowałem klatę, specjalnie spompowałem barki, specjalnie spompowałem brzuch i łapy, bo miałem to na celu pewną rzecz. Wypiłem przetreningówkę, żeby nie spać dzisiaj w nocy. I słuchajcie, najgorsze to jest to, że jestem tak pobudzony, tak mi się w ogóle nie chce spać. Jest godzina 1 w nocy. Ja nie wiem, co ja będę dzisiaj robił przez całą noc.
No u mnie jest 12:50, 23:54.
No właśnie, no właśnie. I słuchajcie, mam pewien mały problem.
Karolinka, jak tam?
Dobrze. Dobrze, to ja was zostawię samych, bo i tak mi zaraz padnie telefon. A chce mi się też iść spać. Więc was zostawię samych i my, Grzesiu, sobie porozmawiamy prywatnie.
No raczej.
Wiecie co? Ja też uciekam.
I to powiedziałem, że prywatnie se porozmawiać, nie na live'ie, tak? I do Grzesia też to...
Tak, słuchajcie, ja też...
Grzesiu, też ci to powiedziałem, prywatnie porozmawiać, nie na live'ie.
Tak.
No.
Słuchajcie, ja też uciekam. Idę się wykąpać. Idę pościelić łóżko. Może sobie poogarniam trochę bałagan w pokoju. Także my sobie pogadamy jeszcze na pewno. I z Irusiem, i z Karolinką. A na razie...
Ale prywatnie, nie na live'ie.
Tak.
Nie na...
A na razie też idę, dobra.
Tak, Karolinka?
Dobra. Na razie, trzymaj.